O wizycie prezydenta wiadomo było od dawna. Od rana wiemy, że nie tylko Karol Nawrocki leci do Stanów. Minister spraw zagranicznych już tam jest i w Miami za pół godziny spotka się ze swoim amerykańskim odpowiednikiem. Dobę później spotkanie prezydentów obu krajów, ale bez udziału przedstawiciela polskiego rządu. Anna Krawczyk-Szot.
Prezydent jest już w drodze do Ameryki. Jeszcze wczoraj brał udział w rocznicowych obchodach w Wieluniu.
Prosto od państwa z Wielunia jadę do naszego najważniejszego partnera, prezydenta Stanów Zjednoczonych, Donalda Trumpa.
Spotkanie prezydentów potrwać ma trzy godziny.
Agenda tych rozmów w głównej mierze będzie dotyczyła spraw bezpieczeństwa. Stany Zjednoczone są naszym kluczowym sojusznikiem.
Sukcesem byłoby uzyskanie potwierdzenia, że wojska amerykańskie pozostaną w Polsce. Takie oczekiwanie wobec wizyty ma M S Z.
Aby pan prezydent zapobiegł redukcjom amerykańskich wojsk w Europie, w szczególności w Polsce.
Ani szef dyplomacji, ani nikt z resortu spraw zagranicznych w delegacji jednak ma nie uczestniczyć.
Nikt z panem prezydentem z Ministerstwa Spraw Zagranicznych nie wybiera się w tą delegację. Nie dostaliśmy po prostu zaproszenia.
Tutaj pan prezydent nie przewidział takiej obecności.
Dlaczego?
Nie ma takiej potrzeby. No najpierw trzeba wypracować i wrócić do dobrych relacji ze Stanami Zjednoczonymi, których ten rząd nie ma.
Udział przedstawiciela M S Z w takiej delegacji dotychczas był normą.
Myśmy się nigdy przed tym nie wzbraniali. Ja uważałem, że po prostu jest zasada współdziałania, która jest wpisana w polską konstytucję i przedstawiciele rządu mają prawo uczestniczyć w, w delegacjach prezydenckich.
Rzecznik M S Z zapewnia, że resort na tę ewentualną propozycję pozostaje otwarty. W spotkaniu mógłby uczestniczyć nawet wicepremier Radosław Sikorski, który już dziś jest za oceanem.
Jeśli padnie takie zaproszenie ze strony kancelarii prezydenta, to oczywiście nie ma żadnych przeszkód.
Szef M S Z-u na Florydzie spotyka się ze swoim amerykańskim odpowiednikiem, sekretarzem stanu U S A Marco Rubio. Politycy wezmą udział w uroczystości wręczenia Nagrody Solidarności kubańskiej opozycjonistce.
Minister spraw zagranicznych leci specjalnie na wydarzenie, na konferencję związaną z opozycją kubańską, bo wie, że być może będzie tam Marco Rubio i być może złapie go za rękaw, że, żeby chwilę móc z nim porozmawiać. Żenujące.
Ta wizyta była planowana już wcześniej. Decyzja o przyznaniu nagrody zapadła dwa miesiące temu. Wówczas również pojawiła się, pojawiło się zaproszenie dla Marco Rubio.
Te rozmowy także mają dotyczyć bezpieczeństwa.
Trzymam kciuki za sukces rozmów w Waszyngtonie.
Tu interes Polski jest wspólny. Takie samo powinno być i stanowisko.
Rekomendacje rządu przygotowane na wizytę pana prezydenta pozostają w mocy.
Te wyrażone w tej notatce M S Z-u dla głowy państwa stały się powodem spięcia.
Pan prezydent Nawrocki będzie mówił językiem polskich interesów, polskiej racji stanu. Nie ma instrukcji dla głowy państwa. Znaczy instrukcje pan e, premier Sikorski, czy pan premier Tusk, czy pozostali ministrowie mogą wydawać swoim podwładnym.
Ja sądzę, że w Pałacu Prezydenckim jest duża nerwowość. To jest e, pierwsza wizyta prezydenta Nawrockiego.
A jego otoczenie też nie jest tak obyte znowu z polityką zagraniczną i z takimi wizytami.
Karol Nawrocki spotka się z Donaldem Trumpem jutro o siedemnastej. Anna Krawczyk-Szot, Wydarzenia.